Przyszedł poniedziałek i znowu trzeba chodzić do tej szkoły. Ach. Dlatego, żebyście nie myśleli o szkole. Ci, co mają ferie, to wiadomo, wygryw. To dzisiaj się zrelaksujemy. Oczywiście w Stumble Guys. Pytanie, co można zrobić w Stumble Guys, żeby o tej szkole nie myśleć? Co jest najprzyjemniejsze w całej tej grze? Oj, na pewno nie wbijanie rangi champion. I widzowie, Polska Armia, wchodźcie do sklepu. Scrollujcie najbardziej w prawo, jak się da. I tutaj wprowadź kod ABRA raz na siedem dni, raz na tydzień. Tak musi to wyglądać i czegokolwiek nie kupujesz. Czy nowego Stumble Passa, a może zdolności, klejnoty, żetony, czy nawet oferty. Po cztery ziko. To kupując je z kodem ABRA wspierasz mnie i bardzo za to dziękuję. Ale teraz Aberalele, czyli labirynciarz Janiarz Jan. Okej, mapka wydaje się być dość rozbudowana i może, może tym razem, słuchajcie, nie zabraknie mi aż ułamka sekundy, żeby to <laughs> wygrać. iks de, jedziemy, jedziemy, serio, nie ma co się zastanawiać, bo naprawdę zaraz odpadnę i będzie, słuchajcie, ze mnie już taka beka, jak drugiej mapy nie przejdę. Ja cię kręcę, ty, ja gadam, ja gadam, że chcę mieć czempiona, a potem nie przechodzę takiej mapy. Przecież to jest tak iks de, że tego się nie da skomentować. Nie ma takiej opcji, aby to... O kurde, co ja mam tutaj zrobić? Dobra, czyli tak, e, tam gdzie, słuchajcie, jest to, równa się x, czyli mam tamtędy nie przechodzić, rozumiem, tak? Dobra, sprawdzam. Okej, dobra, no to miałoby to sens, czyli mogę wejść tędy, a mogę sobie przejść tędy. Okej, dobrze zrozumiałem, dobrze to zro... Tyle dobrego, że to zrozumiałem. A napis Abra! Ty wpisuj w sklepie kod Abra! Pu. Okej, jazda, pu, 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 pu. Okej, i gdzie dalej? O yo, ty, ej, naprawdę spoko mapka. No, będzie duża, słuchajcie, będzie tutaj coś, czuję, że całkiem spora, ale jestem niewidzialny, ale jestem taki niewidzialny, no nie widzicie mnie, widzowie, gdyby ktoś pytał, to nie. E. Dobra, ale, ale to oszukam. Boże, jak ja to, słuchajcie, oszukam. Patrzcie, jak ja to oszukam. O, ale to oszukam. Ej, nieźle, co? Nieźle, widzowie, bardzo dobrze oszukałem. Ale to tylko w imię tego, żeby tym razem przejść mapę, bo no, przed chwilą to nie za bardzo mi wyszło. To moja najszczersza reakcja, gdyby ktoś pytał, co nie? Ba- bardzo, bardzo szczera reakcja, ale no nieważne. Lecimy, słuchajcie, tutaj zahaczmy sobie checkpoint, bo to pewnie jest forma checkpointu. I teraz uwaga, cia, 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 cia. Dobra, dawaj. Szkoda, że nie mam tutaj piłeczki, bo piłeczka by mi na pewno, słuchajcie, po... Czekaj, co? Okej, to była jedna z dziwniejszych rzeczy, jakie widziałem chyba w Stumble Guys do tej pory. Poczekaj, czy... A dlaczego to mnie tak na bo... Dobra, nie wiem, słuchajcie, wiecie co? Mam po prostu chyba lepszy pomysł. Będziemy tam, gdzie się da, to przeskakiwać podwójną spację, a tam, gdzie się nie da, to po prostu lecimy pojedynczą. Co wy na to? Ja myślę, że to, słuchajcie, bardzo dobry plan. Tutaj będzie ciężko, ale spokojnie. Oj! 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 Oj, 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 ty! Ej, to się wydaje strasznie prosty schemat, a uwierzcie mi na słowo, to, to nie było aż takie mega S. Dobra, czekolada pana mister Bibi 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 Bista. Bibi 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 Habibi Skibidi Toilet. Okej, lecimy, słuchajcie, bo już naprawdę za dużo jakichś dziwnych słów powiedziałem, bardzo cringe'owych, więc no może już wystarczy. Ja nie wiem, czy w ogóle tędy powinienem iść, bo tu, słuchajcie, labirynt. Okej, jest czekoladka, czy to oznacza, że dobrze poszedłem? Nie wiem, naprawdę nie znam zasad tej mapy, słuchajcie.
Prawdopodobnie trzeba było napisać, znaczy napisać to gość napisał opis. Trzeba było przeczytać opis, ale Abra stwierdził, że nie no, opisy nie są po to, żeby je czytać. Tak jak instrukcje, dostajecie instrukcję, kupujecie, nie wiem, Xboxa, no nie? Dostaliście instrukcję, czytacie ją? Ja nie. No właśnie, no to tutaj chyba był idealny przykład na to, że może warto byłoby ją przeczytać i się czegoś dowiedzieć. E, Okej, tutaj tak czy inaczej, słuchajcie, już chyba wiemy, że źle poszedłem, więc co ja mogę, słuchajcie, zrobić? Wchodzę sobie tutaj do środka. Okej, z drugiej strony wydaje mi się, że to akurat też nie może być dobre. To nie może być, słuchajcie... O, a jednak, a jednak... Ej, a jednak! No tak, bo tu jest teleport! O kurde, ale cwana mapa. A teraz gdzie jestem? O kurcze. Ej, taki labirynt! To se gość jaja z nas zrobił, słuchajcie. Tutaj to naprawdę gość se jaja jak berety robi, bo nie widać żadnych krawędzi. Ej, ja nie wiem kompletnie, słuchajcie, gdzie iść. Kompletnie! Ej, u mnie wszystko też jest tak płaskie jak u was, że ja... O! O! Coś tutaj przez ścianę widać. Może to, słuchajcie, dobrze, że widzimy coś przez ścianę, a może nie? Ty, ej, trudne to się robi. Dobra, mogę iść właśnie tutaj? Mogę? O, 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 p, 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 tutaj. Czekoladka mister Beast. O, tu coś widzę. Tu widzę rurę. O, widzę rurę. Dobra. Ciach, ciach. Okej, jesteśmy, słuchajcie, przeszliśmy kawałek. I co teraz? Okej. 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 Ty. Halo? Centralo? Tu jest kolejna rura? Mam w nią wejść? Nie wiem w sumie. Ty. Okej. Dobra. Jeszcze w kolejną? Ty, jaka mega fajna mapa! Hopie! I tu jeszcze meta skibidi, lo! I widzowie, popatrzcie tylko na tą mapkę! Minion Rush! Ja cię kręcę! Super to wygląda! No właśnie idealnie, żeby się pobawić w Stumble Guys, żeby sobie pochillować w Stumble Guys, jajaj, tylko co ja mam niby tutaj zrobić? Bo tutaj, tutaj to chyba nie pójdę. Wydaje mi się, że tędy. Let's go, let's go, let's go, let's go! Patrzcie, mamy tutaj strzałeczkę, więc lecę sobie do góry. Ej! Hopie, hopie, hopie! Co ja niby? Poczekaj, poczekaj. Na spokojnie, dawaj do góry i tutaj sy, sy, no to se. Narobiłem problemów, ale spokojnie, bo tutaj popatrzcie, mamy coś takiego. Tu jest miliard chyba możliwości. Aha, okej, jednak tylko miałem na to popatrzeć. Czuję się strolololowany, nie, no dawaj, tutaj ciach. Żadne checkpointy mnie nie interesują, widzowie. Bo patrzcie, co ja teraz robię. Ja robię sobie ciach, ciach, tutaj ciach, o, ale, ale nie, nie, nie. Dobra, lecę dalej, słuchajcie, bo tu naprawdę mało czasu. Ja zaraz serio przegram całą mapę ze własnej głupoty. Ja cię kręcę. Okej, rozumiem, że tutaj mieliśmy chyba dwie drogi. Nie, poczekaj, muszę wejść tu. Dobra, jestem tutaj i co dalej niby? A, dobra, dobra, trzeba mieć więcej niż dwa I Q. Jak widać, ja niekoniecznie mam, po prostu była dziura. Chamska dziura, z której stwierdziłem, że nie skorzystam, ale teraz już o niej wiem. Czyli tak, teraz lecę po tym, bo inaczej to mnie spali, prawda? Spalić to może mnie, słuchajcie, spali. Ło, ło, ło.
Dobra, czapa trampolina. Czapa trampolina! O! Dobra, udało mi się, ty! Prawie mnie spaliła! Ta czekolada, słuchajcie, nie wiem, czy to jest jakaś wskazówka, żebyśmy nie jedli czekolady, ale robi się dziwnie. Tu mogę chodzić? Ej, tu mogę chodzić! Okej, ta czekolada mnie nie spala, natomiast słuchajcie, bardzo, bardzo zwalnia. I patrzcie, o co chodzi tutaj. O, tu będzie, tu będzie ciężko, bo tutaj, o kurde. A! Dobra. A! Dobra, spoko, ale ej, nie! Dobra, szybka czapa trampolina! Pozwól mi tu wskoczyć na górę. Dobra. A, nie, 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 jeszcze raz tutaj. Uwaga, uwaga, ja mam mega dobry plan, czyli robię sobie tak. Teraz uwaga, robię sobie... A! Ty no, zrespiło mnie tutaj! Ja bym chciał tutaj, słuchajcie, jakoś inaczej to przejść, ale po prostu się kurde nie da. Dobra, lecę se tak, teraz ciach, okej, tutaj uwaga, ciach, uwaga, ciach, uwaga, ciach, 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 nie! Na samej mecie! Dobra, dawaj. Dawaj, nie ma to, nie ma to tamto, ten tego. Po prostu, co? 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 Teraz widzowie wyzwanie. Mapka dokładnie tak się nazywa i podobno jest to delikatne, serio już wyzwanie. Oczywiście nie wygląda ta mapa jakoś tak mega wow, zatrważająco, natomiast widziałem wasze komentarze, że graliście i podobno każdy kolejny etap jest delikatnie trudniejszy. Czyli jak to jest pierwszy etap z tymi właśnie pa, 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 no to drugim etapem są właśnie te wiatraki i tak dalej, i tak dalej. I właśnie im dalej w las, tym ciężej. Dlatego... Co to było? Dlatego sprawdźmy to. Sam jestem, słuchajcie, ciekaw, jak to wyjdzie. No bo akurat tutaj drugi etap to mam wrażenie, że jest nawet, słuchajcie, prostszy niż był pierwszy. Ale... A poczekaj, a jak ja mam się tu dostać? Rozumiem, że muszę się jakby wrócić, to musi mnie podbić. Teraz idę sobie właśnie na ten reflektor. Okej, czyli zaczynamy level trzy. Mogę oczywiście sobie wskoczyć tutaj na to. No tak, wiecie, to są, to są te zbagowane elementy, co nie? Że lewitujesz tak jakby w powietrzu, ale oj! Ej! No to już można przyznać, że to, słuchajcie, jest przynajmniej minimalnie kapkę e, trudniejsze, słuchajcie, niż miał to... Co? Niż było to, słuchajcie, w poprzednim etapie. Oczywiście dalej jest to mega proste, więc nie pytajcie mnie, dlaczego ja to failuję, słuchajcie. Nie, nie pytajcie, po prostu, słuchajcie, teraz, no właśnie, nawet nie musiałem się fokusować, tylko na sekundę się skupić i słuchajcie, już jest delikatnie lepiej. Da... Oj! Da, da, aj, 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 aj. Dobra, słuchajcie, no to w takim razie zróbmy to tak jak... Tak jak trzeba, okej, no na spokojnie, wiecie, ja chcę się oczywiście pospieszyć, bo wiadomo, że to są na początku proste elementy, e, a potem się okazuje, że wiadomo, Abra oczywiście jak zawsze sfailuje, więc tutaj, słuchajcie, troszeczkę więcej skupienia, widzicie, troszeczkę wolniej, a dokładniej będziemy to robić, no i dzięki temu efekt jest taki, a nie inny, czyli po prostu jest... O kurde! Dobra, aj, nie chciałem używać tutaj zdolności, żeby właśnie nie cheatować, natomiast słuchajcie, i tak mamy tutaj e, checkpoint, bo wiecie, tutaj dałoby się zrobić tak i po prostu to przejść, ale nie, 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 idę sobie tutaj skoczyć, nie ma... O kurde.
Co jest z checkpointem? Ej, dobra, nie ma to tamto ten tego, słuchajcie, nie ma cheatowania. Czyli tak, lecimy sobie tutaj, lecimy sobie tutaj. Okej, mapka, słuchajcie, wydaje się być jednak bardzo prosta. To jest, wiecie co? Dobra mapka pod Juli albo mojego przyjaciela Suarezika. Tak bym, słuchajcie, powiedział, że to jest właśnie dobra mapka pod nich, żeby oni się czegoś po prostu tutaj fajnego nauczyli w Stumble Guys. Floro, flipo, plus, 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 palipo, lipo, lipo. Okej, ktoś, słuchajcie, idealnie odzwierciedlił fro, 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 frol, flipa. <laughs> Nie no, oczywiście chodzi o floor flipa, ale to jest wersja jakby bardziej extreme, czyli podobno te odległości i tak dalej, kształty są zachowane idealnie, natomiast są tutaj dodatki, czyli tutaj są właśnie takie wystające rzeczy, tutaj są, słuchajcie, te takie, nie wiem, nazwijmy to, o ja na to kiedyś ogórki mówiłem, co nie? Serio, ogórasy! Dobra, lecę se tutaj, wiadomo, wiadomo. I pytanie, czy to jest naprawdę idealnie odwzorowane. Sam jestem, słuchajcie, bardzo ciekaw, ale mam wrażenie, że tak, że póki co odległości, słuchajcie, się mega zgadzają. Serio! Totalnie! Totalnie! Wiecie co? Zrobimy test, zrobimy test. Jeżeli, słuchajcie, faktycznie te odległości się zgadzają, to będziemy w stanie zrobić, słuchajcie, jedną rzecz. Czyli będziemy w stanie... Poczekajcie, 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 poczekajcie. Wiecie co? Chyba jednak delikatnie pochyłość jest inna. Ale ja chciałem, słuchajcie, sprawdzić taki test, że tutaj doskoczymy. No tak, ale jednak chyba delikatnie... Nie, no jest troszeczkę inna prędkość. Widzicie, tutaj na przykład troszeczkę szybciej to idzie, ale samą odległość możemy właśnie w taki sposób sprawdzić i naprawdę... Naprawdę, słuchajcie, jest bardzo podobnie. Jest serio mega, ultra podobnie. Możemy, wiecie co zrobić? Poczekajcie, spróbujmy zahaczyć tutaj checkpoint i teraz bym chciał zobaczyć, jak to będzie. No tak, tutaj jest inaczej. Jednak tutaj to tak, słuchajcie, nie wygląda, ale... Oj, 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 próbowałem skoczyć na młota, a może to nie być aż takie łatwe do wykonania, przez to, że właśnie tutaj, słuchajcie, są delikatnie inne odległości, czy... Aj, no właśnie, inna też będzie moc grzyba. Ale dobra, spróbujmy jeszcze raz, słuchajcie, może delikatnie inaczej podejdziemy do sytuacji, czyli właśnie zrobię... Ty, zdolnością skoku, co? Okej, stoję sobie tutaj i teraz, słuchajcie, chciałbym się na tym wybić. Teraz chciałbym sobie stanąć na tym. A, widzicie, no niestety, nie da się idealnie tego odwzorować, ale twórca tej mapy i tak zrobił przekosmicznie kozacką robotę, moim zdaniem. Wygląda to rewelacyjnie. Naprawdę, słuchajcie, rewelacyjnie zostało to... O, a czy ja mogę tak? Poczekajcie, bo chcę w ogóle się dowiedzieć, czy ja mogę... Okej, mogę to w ten sposób, dobra, spoko. I popatrzcie, jaka przeszkoda jest na końcu, co? Trzeba to... Ej! Okej, okej, okej. Dobra, trzeba to delikatnie inaczej zrobić, czyli tak, dawaj tutaj mocna pochyłość, mocna, tutaj pół. Okej, przepychamy ten blok, a jak walnę T N T, to jak mocno ono będzie? Ej, kozak, co? Kozak, słuchajcie, naprawdę mapka jest przekozacka, przegenialna. Ale my, widzowie, lecimy dalej, bo popatrzcie, Mini Stumble Up, bardzo ciekawa mapa, słuchajcie. Nie wiem, co ona ma wspólnego ze Stumble Upem, ale jest duża, jest rozbudowana, jest dość prosta jakby w swojej konstrukcji, ale jest po prostu dużo wszystkiego. Więc zobaczmy, słuchajcie, o co będzie tutaj chodziło, bo naprawdę nie wydaje się być to aż takie S. Okej, dobra, polećmy sobie tutaj.
O, widzicie, prędkość dość duża. Tu są, słuchajcie, młoty, na które naprawdę trzeba będzie tutaj, słuchajcie, uważać. Ajajajajaj, sami widzicie. No, naprawdę tutaj może być, słuchajcie, dość ciężko. Znaczy, niby ciężko, a z drugiej strony... Aj, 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 dawaj, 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 dawaj. Unikamy, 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 jak tylko się da, dobra. Niby ciężko, a z drugiej strony właśnie da się tutaj przekminić. Ty, zapowiada się mega kozacko. Naprawdę, zapowiada się bardzo kozacko. A mapa jest przeogromna, więc ja nie do końca... Oj! Nie do końca, słuchajcie, wiem, którędy my nawet będziemy musieli iść, ale dawaj, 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 dobra, okej, jest, tutaj widzisz Jan, dobra, okej. I teraz lecimy w przód, ale popatrzcie, bo tutaj tych możliwości, słuchajcie, zaraz będzie trochę więcej, czyli lewo, prawo. Pytanie, czy to jest, słuchajcie, symetrycznie zrobione, czy też nie? Nie no, chyba nie. Ty, naprawdę nie wiem, czy powinienem iść, słuchajcie, w lewo. Oj, ty, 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 ty! Hopie! Dobra, e, którędy powinien... Wiecie co? Stanę sobie tutaj, żeby przez chwilę, słuchajcie, być bezpiecznym. I teraz tak, czy idziemy tu, czy idziemy tam? No bo tutaj, słuchajcie, widzę, że my pójdziemy tędy bokiem, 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 bokiem. Dobra, nie wiem, no. Ja bym poszedł tędy, powiem szczerze, słuchajcie. Boję się, że jak pójdziemy inaczej, to potem będzie, słuchajcie, coś fejkowego, będziemy mieli tarapaty. Idźmy normalnie. O, chciałem wziąć emotkę żelu, co nie? Tutaj emotka żelu to by pewnie mocno dość oddała. Ale... O, dobre, dobre! Ej, dobry schemacik, co? Trzeba tutaj jednak uważać, słuchajcie, trzeba tutaj jednak uważać, dobra. Dawaj, da... Dawaj, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj są, słuchajcie, młotki, młociszony, ale my weźmiemy sobie, słuchajcie, właśnie zdolność żelu i z tą zdolnością żelu, słuchajcie, no troszeczkę polecimy szybciej. Dobra, ja tutaj patrzę, co się dzieje, nie? Patrzę, patrzę, obserwuję oczywiście, żeby tutaj nie było jakiejś lipy. I dawaj znowu żel, dawaj znowu żel, dawaj. O, tu są jakieś w ogóle... Ej, te młoty to są akurat tak wysoko, że one choćby bardzo chciały, to i tak nie mogą mi nic zrobić. No, ten już może, ten już może, ale czemu tutaj co, po niektóre, słuchajcie, te młoty są takie wysokie? Ty, nie rozumiem tego. Nie wiem, słuchajcie, ale może nie muszę nawet wszystkiego rozumieć. Poczekajcie, bo tutaj jest jedna meta, druga meta? Ty, ale dziwna mapa. Ale dzi... A to będzie dobra meta, myślicie, czy fejkowa? Ty, dobre pytanie. <gasps> Wow! Okej, wielkie nożyce! Panie władzo, co to jest? Tutaj będą tarapaty. Ale ja obiecuję, widzowie, tylko dobra energia vibe. Let's go. Wow. I wow. I bo. O, dobra, zaczynają się tarapaty, ale ogarniemy, ogar... A gdzie? <gasps> Na tą rurę mam doskoczyć, ty! Ej, to to będzie cwaniackie. To będzie sobie... O, a to za co mnie spaliło? Ty, ej, bez kitu, za co? Nie wiem. <laughs> X D. Dobra, jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz, jeszcze... No, aaa! Dobra, podskoczymy sobie tak. Teraz bym zrobił sobie tak. Oj, nie, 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 nie. Oj, nie, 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 nie.
Oj, nie, nie, nie. Aha, bo to się jeszcze obkręca. Dobra, stoję se tutaj, słuchajcie, jak szef. Teraz pójdę sobie tutaj, teraz pójdę sobie tutaj. Oj, nie, nie, wró- wróć! Dobra, stoję se tutaj jak szef. Dobra, lecę se tutaj. Teraz podejrzewam, że na to musimy jakoś... Okej, spoczko, spo... O Jezu, o Jezu, ale tarapaty, ale spoko. Ogarnięte i teraz... O, chyba na to, co? Poczekaj. A jak ja mam niby na to? Oj, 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 o, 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 to jest tego typu mapa, co nie? Ale dobra, no próbujemy, widzowie, no nie ma to tamto, ten tego, da? No ale ej, dlaczego przywaliło? Dobra, no stoję se na tym, ale to przecież jak zaraz zniknie, to ja będę miał, słuchajcie, przerąb... Dobra, ale spoko. I teraz co, na tą górkę jakby? O kurde, o kurde, ty, nie, nie... Nie, nie, ale nie mam pojęcia, nie? Dobra, no tu jest checkpoint, ale ja bym chciał się, słuchajcie, dowiedzieć, co ja w ogóle mam... No nie, no wejdę se na to, ale gdzie dalej, słuchajcie? Ty, dobre pytanie, no bo to jest strzałencja, tak jakbym, słuchajcie, miał niby wytłumaczone, a w praktyce, słuchajcie, to, to, bo... No, nie wiem, mogę zrobić coś takiego. Okej, dobra, spoko, no trochę to pomogło, nie ma co. Natomiast, słuchajcie, gdzie... Oj, oj, co to jest, co tu się, co tu się... Dobra, żyję, ale to, co tu się dzieje, to... Lol. Okej, wszedłem gdzieś do środka, słuchajcie, gdzieś mnie zbagowało, ale nie wiem, czy mnie... No bo jakby ja... Ja mam tutaj, zo- mam użyć tej trampolin, ale dobra, okej, używam, ale słuchajcie, oj, nic nie rozumiem. Nic nie rozumiem z tej mapy. Bardzo, bardzo dobra mapa, ale oczywiście strasznie taka zagmatwana, że naprawdę mało co tutaj widać, natomiast jest dobra, no nie no, przyznajmy sobie szczerze, jest mega dobra, jakbym jeszcze wiedział, gdzie mam iść. A, dobra, okej, okej. Oj, dobra, i dawaj, teraz wybij mnie, wybij mnie, wybij mnie, hopie, wybij mnie na YouTube. Okej, dobra, już przynajmniej wiemy. Jakoś, ty, ale nie da rady, nie da rady tam, słuchajcie. Nie, no nie doskoczę tam, niby w jaki sposób. Poczekaj, bo to się jakoś dziwnie baguje, wiecie? Ja bym spróbował, ale, oj, będę się zawsze ślizgał chyba. No chyba, że podskoczyć do... No ale to też nic nie zmienia. A, to widzicie, już jest po ptakach, nie? Już teraz się przecież stąd nie ruszę. Dobra, jeszcze jeden pomysł, słuchajcie, jeszcze jeden pomysł, no bo tutaj nie da rady. Dobra, to może tutaj, może tutaj się udać. Dobra, okej, tutaj da radę stać. Dobrze, teraz tutaj, okej. Teraz tutaj emotką. Uff, o Jezu, ale jakie tarapaty, co? Dobra, i gdzie dalej, słuchajcie? No, wydaje mi się, że tutaj jakoś. Okej. Okej. Ty, no mapka, słuchajcie, mega, mega dobra, ale naprawdę strasznie dużo tu się dzieje, że takich rzeczy, że nie do końca wiadomo, co jest pięć. No, ale jest, jest dobrze, słuchajcie, jest tutaj dobrze. Pytanie, jak to wybije? Mhm, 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 dobra, dobra. Oj, to niemiłe akurat. Dobra, to poczekajcie, może by zrobić to w ten sposób, może to zrobić w ten sposób. O, dobra.
Dobra. I co dalej? I co dalej, słuchajcie, bo ja nie wiem, czy ja powinienem tutaj wejść do środka. Trochę się cykam, że nie. No właśnie, tu jest grzyb. No to chyba z tego grzyba, słuchajcie, trzeba skorzystać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz wskoczymy sobie na to i gdzie dalej? No co, myślicie, że do, do tej ręki? Nie, no nie mam pojęcia. Tu jest, słuchajcie, jakaś trampolina, ale przecież ja do niej w życiu nie doskoczę. Nie no, poczekajcie. Nie gadajcie. Nie gadajcie, że tu się dało podejść trampoliną. Dobra, ryzykuję, słuchajcie. Może tutaj mam pójść faktycznie. Może to mnie na przykład spali i akurat będzie jakiś tele... Aha, no to ładnie. Ja widzę chorągiewkę mety. Tu jest chorągiewka mety. Ale jak tam się dostać? Ty, no bez kitu, no nie mam pojęcia. Jeszcze odpada!